Numer seryjny 121935. Zapamiętajcie to. 121935. Action replay. Slow motion on, off, freeze. I zobaczmy, co możemy, panie, zobaczyć. Cześć, siemanko, witam Was na moim kanale i dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować taki oto niespodziewany unboxing tych dwóch pudełeczek. W tym pudełeczku pięknym znajduje się klawiatura do Amigi 2000, a w tym pudełeczku znajduje się sama Amiga 2000. Dzisiaj taki niespodziewany unbox i też w retro altanie z tego tytułu, że jest tutaj dużo miejsca, jest tutaj cisza, spokój, mogę sobie robić, czego dusza zapragnie, a poza tym to miejsce przynosi mi szczęście. Amiga 3000, Amiga 4000 była tutaj testowana, odpakowywana, sprawdzana i wszystko zazwyczaj szło tak, jak tego chcieliśmy, a dzisiaj Amiga 2000 w stanie takim mi nie za bardzo znanym, sprzedający ocenił to, że przed sprzedażą podłączył i wszystko działało. Ja do tej pory tego nie sprawdzałem, dzisiaj sprawdzę przy Was, czyli jak ja to mówię, albo będzie bardzo krótki, albo dość długi odcinek. Wszystko zależy od tego, czy sprzęt nam zadziała. Amiga 2000 to komputer, który ze względu na znajdującą się w środku baterię koło procesora ciężko znosi próbę czasu i zazwyczaj ta bateria rozlewa i niszczy tam wszystkie okolice wokół niej znajdujące się. Tak więc dzisiaj się przekonamy najpierw, otwierając Amigę 2000 w środku, czy tam nie ma żadnych szkód, a potem będziemy to próbowali wszystko podłączyć, spiąć i się tym pobawić. Tak więc siadajcie wygodnie, przed Wami unbox tych dość unikatowych pudełeczek z Amigą 2000. Jedziemy z tematem. Dzisiejszą zabawę zaczniemy sobie od odpakowania tego oryginalnego komodorowskiego pudełka, w którym znajduje się oryginalna klawiatura do Amigi 2000. Najpierw zobaczmy sobie to pudełko, jak wygląda. No troszkę czas odbił na nim swoje piętno, jest podniszczone. Ale powiem Wam, zachowało się no tak na sposób dostateczny można by ją było ocenić. Tu jakieś plamki, tu jest coś napisane fajnego. My lubimy takie smaczki. Tak, coś tu jest ciekawego napisane. <clears throat> Zobaczmy sobie z każdej strony jeszcze raz i zajrzymy zaraz do środka. W środku znajduje się oto, proszę Państwa, klawiaturka do Amigi 2000 ze styropianami. Rzadko spotykany widok, powiem Wam. Nigdy nie spodziewałem się, że trafi w moje ręce zestaw Amiga 2000 z kartonami oryginalnymi. No to jest takie, powiem Wam, te kartony bardziej unikatowe niż sama Amiga 2000, bo Amiga 2000 jest dość dużo na rynku i można czasami nawet wybierać i przebierać, ale żeby była z kartonem, to powiem Wam, rzadkość. Co tutaj na tej klawiaturze rzuca nam się w oczy? Rzuca nam się w oczy to, że jest to układ Azerty, ponieważ klawiatura jest z Belgii, wypuszczona na rynek belgijski. Cały zestaw też pochodzi z Belgii. Proszę bardzo. Tam został też zakupiony. Tak wygląda. Klawiaturka sobie tak klika. Wiele osób zawsze prosi, żebym ją tak pomacał porządnie, przyciskał, podociskał. To proszę bardzo, posłuchajcie, jak to działa. Teraz jeszcze możecie sobie powąchać, na przykład pod Enterem. O, popatrzcie, jakie tutaj zakurzenia, zabrudzenia, ale to wszystko fajnie schodzi. Wąchamy, ja powącham pierwszy. Pachnie, wiecie co, takim pachnie?
Troszkę wilgocią czuć. Troszkę czuć wilgoć. Musicie to powąchać, potwierdzić, żebym się przekonał, że mam rację. Co nie? Wilgocią. No to żeście powąchali. Dobra, jeszcze raz. Okej, dobra. Jest w porządku. Odłożymy sobie ją na bok. No styropianiki jeszcze takie, widzę, jakieś ciekawe dość. Proszę bardzo, no styropian też trzeba pokazać, no przecież to jest bardziej unikatowe niż sama klawiaturka. A klawiaturki nie pokazałem jeszcze z tyłu. No czasami się zapomina w tym ferworze, słuchajcie, tego przeglądania, wypakowywania o niektórych rzeczach i potem przy montażu czasami sobie myślę, kurde, pominąłem to, kurde, zapomniałem o tym i tak dalej, i tak dalej. Więc będę starał się troszkę uspokoić i teraz powoli przeglądamy każdy element zakupionego zestawu. No troszkę zabrudzona jest, słuchajcie. Kabelek, zobaczcie, jest rozciągliwy. Wtyczka. Wtyczka jest. Wtyczka jest cała. No tak to wygląda. Dobra, a teraz punkt kulminacyjny, czyli to wielkie pudło. No i jest oryginalne pudełko od Commodore do Amigi 2000. Proszę bardzo, ja tak podniosę, to one dość ciężkie, żebyśmy sobie zobaczyli z tych czterech stron. Może coś ciekawego dojrzymy. Zaznaczone Amiga 2000, numer seryjny 121935. Zapamiętajcie, to potem sprawdzimy. 2,5 tysiąca, 2000 HD jeszcze. Czyli tak to kiedyś było. Zaznaczało się tutaj ubytek, dziura, ale zagięte. Bo to jest zagięte do środka. Zobaczcie, ktoś tak wpakował, to może da się wyprostować. Musi się dać. Tutaj jakaś dziura też malutka. Ok, to już widzieliśmy od spodu. Od spodu, no poklejone taśmą. Tu ktoś zakleił, słuchajcie. Tutaj coś było. Tu był jakiś może paragon. Coś tam jest napisane, ale to jest zamazane wszystko. No i dobra, wypakowujemy tą maszynę. Mam tutaj jakieś papierki i sprzedający jeszcze obiecał mi, że do tego będzie myszka, tam jakieś dyskietki, bo było to tutaj, ale zapomniał tego zabrać. Z racji tego, że to jest sprzedający, z którym już nieraz robiłem interesy, tak więc tutaj się nie ma co martwić. Jak się następnym razem spotkamy, to ma mi po prostu dorzucić brakujące elementy tego zestawu. No i tutaj mamy po francusku manual Amigi 2000, co to jest dla mnie bezużyteczne kompletnie po francusku, ale mam taki, do Amigi 500, 2000 wychodziły takie instrukcje w języku angielskim i mam to. Co my tu mamy? Supra Drive. Ja wiem, co to jest Supra Drive, ale czy to tutaj będzie, czy to tylko została sama instrukcja i ktoś zabrał? Jest jakiś tutaj też paragon. To jest dysk twardy Supra Drive. Może w środku jest zamontowane. Zobaczymy, będziemy ją otwierać na pewno. Zobaczcie sobie. Supra Drive pierwszy raz zobaczyłem kiedyś, jak szukałem Amigi 2000 na eBayu i tam były takie z tym Supra i ten Supra zawsze był taki drogi w ogóle. O, to jest fajne, fajne. To jest fajny manual, naprawdę, bardzo rzadki. Amiga Action Replay.
Aha, Action Replay to taki jest, z tego co pamiętam, do Amigi mam taki, co się w boczny slot wciska Action Replay i to można sobie gierki pauzować, hakować i inne cuda z nimi robić. Dobra, jest coś takiego i tutaj jeszcze instalacja Supra RAMu 2000. No dobra, ciekawe, czy tu w środku jest ten Supra. Zaraz się przekonamy. Jakoś to trzeba wyciągnąć, zobaczymy, czy to wyjdzie tak. Nie, w życiu tak nie wyjdzie. Tutaj też jakaś naklejka z jakimś imieniem, nazwiskiem. Ja tutaj bardzo lubię kręcić, bo tu jest bardzo dużo miejsca. O, udało się. Dobra. Mamy to. I chyba teraz sobie przypomniałem, że nie wziąłem śrubokręta. Ja pierdzielę, muszę zasuwać zaraz po śrubokręt, ale to za chwilę weźmiemy sobie, najpierw ją obejrzymy. Zdejmiemy styropian numer 1 na podłogę. Coś tam w środku jest luzem. I teraz zajrzymy sobie od góry. Brudna, zabrudzona, troszkę tutaj przybarwiona. Tutaj taka naklejka jest. No i front. Coś tu na tym froncie lata. Zostawię tak, żebyście dobrze widzieli. Action Replay. Slow motion on, off, freeze. Słuchajcie, czyli to jest taki wyprowadzony jakiś chałupniczo przełącznik od Action Replaya. No ciekawe, nie wiedziałem, że są takie wersje. Zawsze ta wersja to była w formie takiego kartridża, którego wpinaliśmy z boku do Amigi 500. Tutaj brakuje nam zaślepki. Tu jest jedna stacja dyskietek. Porty DB9, port klawiatury. Od spodu fajne te korkowane stopki są, zawsze mi się podoba to. Zobaczmy sobie z tej strony teraz. No i nie wziąłem śrubokrętu, tutaj jednej śrubki brakuje, tu mamy jedną. Ok, z tej strony bardzo ładna blacha. Z góry też nie jest źle, nie jest tak pozarzynana jak na przykład moja Amiga 4000, że cała pozdrapywana farba z góry. Tutaj mamy tył, tu coś jest. Nie wiem, co to jest, tutaj pusto wszędzie, pusto, pusto. Zaraz się przekonamy. No porty w porządku. Numer seryjny zgadza się, 121935, czyli tutaj mamy Amigę z tego pudła. Wszystko się zgadza. Super spoko. Z tej strony jeszcze tu też brakuje śrubki. No i co? No dobra, no tak to się prezentuje. Zrobimy wąchanie z tej szpary tutaj brakującej. O, słuchajcie, no czuć strasznie wilgocią, powąchajcie. No kurde, też tak mówicie. No wilgoć, wilgoć jak nic. Mam nadzieję, że w środku przez tą wilgoć nie ma jakichś większych defektów, ale to się przekonamy za chwilę, bo ja muszę drałować teraz po śrubokręt. Ten oto śrubokręt dokonał tutaj takiego rozdziewiczenia tej Amigi w retro altanie, bo ona już rozdziewiczona była, bo jak widzieliście, plomba z tyłu została wcześniej przez kogoś zerwana. No dobra, to co, zdejmujemy tą blachę. Ona taka tutaj brudna, ale wiecie co? Cif czyni cuda, naprawdę, mówię wam, Cif to jest masakra. Dobra, spróbujmy to zdjąć. Tutaj z przodu ten Aha, ten Action Replay jest tak wyprowadzony od spodu. I zobaczmy, co możemy, panie, zobaczyć. No jest tu coś, słuchajcie, napchane w niej w środku. Ja myślę, że jest pusta. Mamy dysk twardy. Supra jest wsadzona, czyli instrukcja nie kłamała. Bardzo, bardzo fajna sprawa. Mamy dysk. To jest rozszerzenie pamięci tutaj. Jakby wam to pokazać, żebyście tak widzieli dobrze jak ja i się też tak poekscytowali trochę. No słuchajcie, jakie jaja, masakra. Ale się cieszę, fajnie. No to piękna sprawa jest. No tego się nie spodziewałem, powiem wam. No fajnie, fajnie. Nie wiedziałem, że to tutaj jest. Z tyłu ten port, nie? Który tutaj jest, mógłby na to wskazywać, no ale ja jestem za cienki w majtkach, żeby po nim rozpoznać, że tam w środku się Supra znajduje. Pewnie jeden z was już to wiedział od razu, jak oglądał ten film. I mówi, no panie, tam w środku na pewno jest Supra. Dobra, teraz popatrzmy na to, na ten przewód od Action Replaya. On idzie tu, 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 tu i do tej płytki, tu. To jest coś takiego. No, to się będzie działo. Mam nadzieję, że to wszystko ruszy. I zobaczmy teraz na tą nieszczęsną baterię. Ona jest tutaj. Ciężko tam dojrzeć. Strasznie zakurzone wszystko jest. Ale to trzeba by było wypiąć i wiecie co zrobić? Wyczyścić, ale to nie teraz. Ja tam zaglądam i powiem wam, że ja nie widzę jakichś śladów rozlania. Jest ta niebieska pastylka tam. Wy jej nie zobaczycie. Ja postaram się tak przybliżyć. Tam jest więcej. Ona jest tam, widzicie? Tam jest strasznie nakurzone. Ale nie widzę, żeby był tam jakiś nalot koło procesora, więc spoko. Będzie można uruchomić. Płyta główna sama zaś to jest rok 1988. I powiem wam tak, tak capi wilgocią z środka, że masakra. Śmierdzi, to gdzieś stało po prostu w zawilgoconym pomieszczeniu. Nie to, że tutaj jest coś skorodowane, bo ja nie widzę tak na pierwszy rzut oka. No ale spoko, jest ok. Chinon, stacja, Japan, FB354. Ja sobie chodzę swobodnie, słuchajcie, lewo, prawo wokół stołu, kręcę się, orbituję tutaj, oglądam. No piękna sprawa, dobra, dobra. To co, zacieram rączki, monitorek, klawiaturka, zasilanie i jedziemy dalej. Dobra, wszystko sobie popodpinałem, tutaj wyciągnąłem taki duży przedłużacz, wszystko mi się tu poplątało i najgorsze jest to, że zaczęli tutaj wycinkę robić w lesie teraz i strasznie tutaj się drą te piły, można oszaleć, tak było spokojnie i cicho. Ktoś by powiedział, mieszkasz w lesie, kurde, i masz ciszę, spokój, no to wiecie, co tu się odpierdziela. Non stop jakaś wycinka Tatry z drewnem, dramat. Dobra, nie ma co gadać, przyszliśmy tutaj testować Amigę 2000. To chyba podpiąłem wszystko, dobra, przy was pierwsze uruchomienie, wciskam z tyłu włącznik, uwaga.
Pierwsze uruchomienie, ciekawe. Coś tam zgrzyta, coś tam mruga. Ja sobie tutaj usiadłem, dysk tutaj mruga nam, hard drive, dioda. No i czekam. Słyszę cykanie stacji. To chyba dobry znak, co? Nie, jest coś, słuchajcie, jest coś. Jest coś, ale strasznie dziadowski obraz. Czemu taki słaby obraz jest na niej? Widzicie tutaj kontur? Kurde. Co jest grane? No jest tutaj ten kontur, nie wiem, czy wy go widzicie. Zobaczcie, widzicie? Jest tam. Co z workbenchem nie tak? Not a DOS disk. Lepiej widać, kurczę, na kamerce niż tak tutaj na monitorze. Trochę lipa. Patrzę, czy działa reset z klawiatury. Działa. No dobra, skoczę sobie po inne <laughs> kable, no nie mam wyboru. Zmieniłem jeszcze kabel, inny wziąłem z kart i widzę, że jest jasność na ekranie. Czyli kabel, który miałem wcześniej, który służył mi tyle lat, został uszkodzony w trasie retro pokój, retro altana. No to wychodzi. No tak. No wiecie co? Zobaczymy, czy to ruszy. Dysk mruga. Coś tam krząka w nim, ale wydaje mi się, że ona się restartuje. Może tak być. A nie. No tak jakby się ten ekran sami widzicie, nie? Mamy cancel, mamy... Nie mam dyskietki z workbenchem, żeby to sprawdzić, ale sprawdzimy sobie, bo mam inne dyskietki, czy w ogóle coś tutaj nam ruszy. Mam też przygotowanego Goteka jakby co z narzędziami diagnostycznymi i zaraz sobie sprawdzimy jeszcze, czy ruszy stacja dyskietek. O ile dyskietka się też nie zepsuła. Action Replay MK2. Proszę bardzo, widzieliście to? Po resecie się pojawił taki napis. A stacja dyskietek co? Halo? Nic, stacja dyskietek jest martwa. Dobra, trzeba by tutaj podłączyć sobie Goteka chyba, tak mi się wydaje. No za cholerę się nie chce sprzęt uruchomić, więc postanowiłem całkowicie wyciągnąć zawartość. Zobaczcie sobie, tutaj mamy Supra z dyskiem Quantum. Pokażę Wam tak z bliska, żebyście zobaczyli sobie, jak to wygląda. I z drugiej strony tu mamy dysk.
Płytka PCB, ładnie to wszystko zachowane elegancko. Elegancko to wygląda. No i tutaj też wyciągnąłem drugą tą płytkę z pamięciami. 2, 4, 6, 8 mega możemy dołożyć. Widzicie? Tak to wygląda. I to wszystko wyciągnąłem, dlatego że wydaje mi się, że to może być problem. Skoro ta bateryjka, która tutaj się znajduje w środku, w ogóle praktycznie tam ja nie widzę nic, żeby ona coś zapruszyła. Więc to mogło być powodem, że nam tutaj nic się nie uruchamia. Zobaczmy teraz. Jest, od razu, od strzała. Gotek złapał. Proszę bardzo. Czyli te dwie karty będą do przetestowania. Pamięci 1 mega mamy. Ok, klawiaturkę sobie sprawdzimy szybciutko, czy chodzi. Klawiatura w układzie Azerty. No słuchajcie, no mi to nie przeszkadza, zwłaszcza że ja mam dwie klawiatury do Amigi 2000 w układzie QWERTY i jedną mam w QWERTY, jedną mam w QWERTZ, tak więc to nie jest problem. Spoko. Klawiatura śmiga, kontrolery, nie podpinałem. Jeszcze joysticka, który też wziąłem, czy chyba pada wziąłem, pada raczej, audio. No niezniszczalna maszyna, no niezniszczalna, słuchajcie. Audio, wideo, nie no tutaj to co będę sprawdzał, tutaj wszystko, sprawdzimy sobie. Test zdany, RTC Detected, patrzcie, ale jaja, jeszcze baterię wykryło, tą zajechaną. No dobra, tu wszystko jest. Bardzo się cieszę z tego powodu. Wiecie, co jeszcze chcę sprawdzić? Chcę jeszcze sprawdzić jedną rzecz. Chcę sprawdzić tą stację dyskietek teraz. Czy ona teraz mi tutaj ruszy? Jak nie, no to będzie do rozebrania. A potem zagramy jeszcze w jakąś gierkę. No musi być gierka. No nawet tutaj chyba na tym jest Super Frog. Tak, wiem. Super Frog tutaj na tym Goteku chyba mam nawet. Ale to czekajcie, najpierw jeszcze stacja, tak? Stacja dyskietek jeszcze do sprawdzenia. Podpiąłem stację dyskietek. No i sprawdźmy sobie. Tutaj mam coś takiego. Swift. Nie wiem, czy ta dyskietka jest sprawna. Dawno jej nie używałem. Ona w tym pudełeczku była szczelnie zamknięta. Słyszę, jak stacja cyklicznie cyka, ale widzę, że ten czujnik położenia dyskietki nie wykrywa, że stacja jest w środku. Da się to chałupniczo zdjąć. Nie chcę tego złamać frontu. Tu jest... O! Słyszałem, słyszałem. Zaskoczyła. Po! Kurde, retro altana przynosi dużo szczęścia, naprawdę. Muszę tu chyba wszystko otwierać. Fakt, że jest 10 stopni teraz, ale spoko, emocje są. Proszę bardzo, no. Silkworm, nie Swift. Komuś się popieprzyło. Gdzie ten pad?
Ale słuchajcie, jestem zadowolony. Czyli stacja dyskietek jest sprawna bez czyszczenia, tylko tam czujnik trzeba spryskać kontakt sprayem i będzie śmigał. Powiem wam super, no super, masakra, ale się cieszę. Pięknie Silkworm nam chodzi. To teraz tak, myślę sobie, co tutaj z tym zrobić. Wszystko trzeba rozebrać, wyciągnąć płytę główną, usunąć baterię, zamienić ją na sprawną, współczesną. Przejrzeć dokładnie jeszcze tam podstawkę procesora, czy tam nie jest zapruszone, bo tego tak nie widać. Wszystko wyczyścić z kurzu, przemyć izopropanolem, stację wyczyścić. No i zastanowić się, co zrobić z tą Suprą. Wiecie co, już tego Super Froga sobie darujemy, no bo skoro Silkworm tutaj nam się odpalił, no to co ja będę jeszcze Super Frogiem was katował? Mimo że tutaj na dyskietce też jest. Można tu dać pauzę? Można. Tak jeszcze sobie przejrzę. Dyskietki, słuchajcie, takie zajechane, a patrzcie, ruszyła od strzała. O, tu jest, żebyś nie było. Zobaczcie. Będzie widać? Super Frog. Ale wiecie co, Super Altana przyniosła mi tutaj dużo szczęścia, bo sprzęt śmiga, tak jak widzicie. Te dwie karty Supry są do sprawdzenia, to już zajmie się ktoś inny tym, a ja sobie tu wszystko już ogarnę. No jestem bardzo zadowolony. Mam nadzieję, że Wam się odcinek podobał. Powrót do Retro Altany. Wiem, że bardzo niektórzy czekali, to proszę bardzo, jest. Mimo że zimno, ten maj taki dziadowski, ale liczę na Wasze komentarze, liczę na Waszą opinię pod filmem, poczytam, podpisuję. Dzięki, żeście byli. To był naprawdę bardzo fajnie tutaj spędzony dla mnie czas i mam nadzieję, że dla Was też. Piona i do następnego. Cześć!